Witamy w Twitchowych wiadomościach. Musimy dziś nadać komunikat specjalny. Patryk Lakistiw Czopur powołany na obowiązkowe ćwiczenia wojskowe. Czy to koniec Lukiego? Co w przypadku mobilizacji? Czy wasze roczniki są zagrożone? Nowy content u Rybsona. Random Bruce drama z dziewczyną w tle. Wielka drama w xayoo Industries. Wysocki i Popo są odrzucani od stada? To i wiele więcej już dziś. Jak widzicie w naszych wiadomościach same poważne i rzetelne informacje, dlatego zaczniemy od informacji z ostatniej chwili. Ekipa naszych badaczy w końcu zakończyła inspekcję nad szotem Bagietsona Michaela z ostatniej wygranej walki Xayoo. Wyniki są zatrważające. Menelson, znany też jako organizator Fuga Talent Show, stracił już ponad siedemdziesiąt pięć procent uzębienia, co wykazał analizowany klip.
Widzowie, xayoo wygrał, a teraz ja jadę po tą kur... kur... Jadę po tą kur... i zobaczycie, jadę po tą kur... kur...
Dlatego jak chcecie go wesprzeć, to zgłaszajcie się na Fuga Talent Show. Są jeszcze dwa dni na zapisanie, link do formularza przypięty w komentarzu. Lecimy dalej. Wczoraj podczas transmisji bliskiego i intymnego przyjaciela Lukiego, młodego Najaw, wyszła informacja, iż Patryk Łukasz Stefek Czopur dostał list od najbliższej jednostki wojskowej, by wstawić się na obowiązkowe dwutygodniowe ćwiczenia, jak zostać mięsem armatnim i zostać przeniesionym do rezerwy.
Nie, no, tylko Luki jak tam się dostał wezwanie. No dlatego, że starszy jest. Ja kurwa nie wezmę chyba.
Nie wiem, k***a, ty no wzięli go? Spi... Ktoś normalny chce tam iść, nie będąc zmuszonym? W sensie ja uważam, że przeszkolenie wojskowe nie jest niczym złym, nie?
Niedługo po tym informację w serwisie Twitter potwierdził Suchar, używając konta, w którym prowadzi kalendarzyk z godzinkami. Pojawiło się wiele śmieszkowych memów i grafik. Jednak Patryczkowi w ogóle nie będzie do śmiechu podczas dwutygodniowych ferii w okopie. Wielu ekspertów sugerowało, iż może jakiś sparring bez rękawic z Ksajkiem uratuje wieśniaka przed ćwiczeniami, nie zmieniłby on jednak jego losu pozostania przerobionym na pasztet. Dlatego X dwa zero w składzie Mokry Suchar, Młodziutki, Japczor oraz Artur Rybsonlol Gębicz wybierają się na Giewont, by przetrenować co nieco wieśniaka, by ten nie wyzionął ducha w koszarach.
Wyprawa na czubek Giewontu ma być ponoć poprzedzona dniem przetrwania w lesie. Będzie się działo jednak na Giewoncie, nie będzie pewnie neta, to może zamiast streamka nagrają jakiegoś vloga na kanał Japczana czy tam Rybsona, albo po prostu spędzą czas jak rodzina. Rodzina, w której od tygodni pod uwagę nie są brani Popo i Wysocki, co było poruszone we wczorajszych newsach, które obejrzeli Popo z Wysem i w końcu wypowiedzieli się w tym temacie, co wywołało wielkie poruszenie, dramę i było kurde ostro. Ale zanim, zanim, od chyba czterech odcinków nie było żebrania o lajki i suby i wy zapominacie ich dawać. Odcinki fajnie sobie idą. Robimy daily dla was, każdy se fajnie ogląda, a tu tylko trzydzieści subów? To jest przesada. Ty, tak ty, wiemy, że oglądasz to bez suba. Po prostu go kliknij tu i teraz, co ci szkodzi. Będziesz zawsze na czasie i zawsze wszystko wiedział. Zagadasz do jakiejś laseczki i będzie twoja, bo będziesz mógł gadać na każdy temat do ch- Fuga, wracamy do dramy, w której głos jako pierwszy zabrał Peter Popo Koulszyn.
To, to też to inaczej wyglądało. Młody na przykład na off-streamie rzadko kiedy wchodzi na Discord. Naprawdę rzadko kiedy.
No, yy, młody chyba najmniej wchodzi.
Kurwa, na tiry wczoraj Suchar was zapraszał wszystkich, to wyjebaliście. Ja p***le, ty jesteś jakiś przyp***ny. Co to znaczy, że Suchar zap- Gdzie zapraszał Suchar na tiry kurwa, wszystkich?
Gdzie zapraszał?
Na swoim streamie kurwa.
Gdzie zapraszał?
<laughs> Nie muszę oglądać Suchara, co ty myślisz, że oglądam wszystko, co ktoś robi?
Ale generalnie nie mam nawet kierownicy, to nie mam jak grać w tiry.
Ja też nie mam. No i pewnie dlatego też nie dostałem zaproszenia, ale... I dlatego też k***a, nie grałem w żadne tiry.
Tak drama była o to, że widzowie zasypują non-stop Popa i Wysa pytaniami, czemu ci nie grają z chłopakami, no i może drama to też za duże słowo. Popo i Wys powiedzieli w skrócie, że no mają osobne kontenty i po prostu nie dostają bezpośrednich zaproszeń na wspólne giercowanie, że wszyscy ogólnie mniej siedzą na Discordzie i teraz też każdy streamuje osobno, bo jest kick, bla, bla, bla. Ogólnie Popo nie ma nic do Japczana
Co sądzę o Japczanie? Nic nie sądzę. Jest to dla mnie człowiek obojętny. Ile mogę k***a, mówić o tym? No jest to obojętne, no.
i sam organizuje niedługo większy projekt. Całość pewnie będzie na szotach N J N-a u Wysa i Popa. Nie ma co robić dramy z takiej błahostki, ale jak już jesteśmy przy temacie splajtującego Popa, który musiał sprzedać samochód, założyć bazar z ciuchami i przeprowadzić się wraz z kobietą do osobnego mieszkania, by dzielić się rachunkami, to młody mężczyzna znów zaplanował sposób na dorobienie co nieco sianka. Zakupił on magnesy i wraz z ziomalami wyrusza wypożyczonym od Bagiety busem, by zbierać złom po Polsce, a następnie go opierdzielić i podzielić się zyskami.
Okej, okej. It's working, it's working.
To jest wiatrak, kurwa, z dziesięć kilo.
Wczoraj pół newsów o szachiście, dzisiaj połowa o Ixi. Więc przechodzimy już do reszty Twitcha. Aleksander Randombrus Kardaś miał dziś dramę o kobietę. Na Twitcha powróciła Astirit, czyli taka laska, co kiedyś była popularniejszą atencjuszką i miała dramy z Overem Arkuelem i tak dalej. Potem przez problemy z psychiką odeszła z Twitcha na bodajże osiem lat, gdzie niedawno jednak powróciła. No i zarywać do niej zaczął Olek. Jak się jednak okazało, niedługo czekać było, aż ten dostanie kosza i się upokorzy. Brusik milczał, dopóki streamerka nie puściła tweeta w publikę, po którym Sigmolek zabrał głos.
Ona mi wysłała z dupy zdjęcie stóp. Tak? E, w skarpetkach ja sobie zażartowałem, e, mogłoby być bez skarpetek. Tak żartobliwie, no bo ona ma chyba już z pięć zdjęć swoich stóp bez skarpetek na Instagramie, więc whatever. E, no i ona walnęła tekstem, póki nie narzekał, jak ściągał. No i spoko, jak ona tam się spotyka z jednym, dwoma, pięcioma streamerami, dziesięcioma kolegami i woli kogoś innego, spoko, mi to nie przeszkadza, ale ja mam po prostu wy... Piszę i poświęcam uwagę jednej. Jak się ułoży fajnie, jak się nie ułoży trudno, do widzenia. Next. No bo nie wiem, no rozumiecie. A jak ona se ma pięciu adoratorów, no to ja się mam wyje... I nie uważam, że to z mojej strony jest bycie sam, samcem beta.
Czyli z narracji Olka wynika, że ten dowiedział się, iż pomimo, że ten kręci z Asti, to póki zdejmuje jej skarpetki. Biedny Olek na domiar złego dostał bana w lolu za intowanie.
Nie? I że jesteś zajebistym ziomalem, Irel, lecimy.
Za, za, za co dostałem?
Drugie konto, Brusik.
Ta, ale za jaką grę?
Żółta karteczka za powrót do gerberkowania, bo było już w miarę dobrze, to się gerbur posypał. A jak już mowa o żółtych karteczkach, to Artur rybsonlol Gębicz, a raczej anglojęzyczny Arthur Fishman Małficz, ogłosił nowy super content, jakim są codzienne horrorki z Fishmanem na Kiku. Nasz ulubiony Chipson, który z gruzem w majtach gra w horrorki w języku angielskim, to wspaniały content.
And I'm pretty sure about this. I'm gonna face some weird shit. Jezus Maria! Nie mogę takie gry grać! Every, every roller coaster, you know? And, and, and that was fine, you know? And it's only game. Oh, I'm gonna be fun! Boże święty!
Ciekawe, w jaki horror zagra już dziś. I to tyle na dziś, dzięki za Don i Naraesa.